Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich przyjaciół, znajomych i nieznajomych z rocznika 1956 oraz oczywiście roczników w pobliżu tego rocznika. To był bardzo dobry rocznik. Słuchajcie, kiedy ja zaczynałem działalność estradową, okrągłe jubileusze teraz obchodzę, a był to 79 rok, kabaret długi, czyli 45 lat temu, to wtedy również zacząłem płacić składki do ZUS. 45 lat temu. I nigdy w życiu nie przypuszczałem, że już po 45 latach oni mi będą zwracać w postaci emerytury. Oni wprawdzie odliczają od tego podatek, odliczają od tego składkę zdrowotną. I to obliczyli na 200 ileś miesięcy, że to powinno starczyć mi do końca życia. Nie wiem, co będzie, jak będę żył dłużej niż te 204 miesiące, co ZUS obliczył, no ale w każdym razie nie przypuszczałem również, że po tych 45 latach ja cały czas będę miał coś do powiedzenia, a nawet do zaśpiewania. Jeżeli gdziekolwiek zobaczycie ten plakat stand up dla dojrzałych, Jacek Łapot zaprasza, to walcie jak w dym. Naprawdę będę miał dla wszystkich moich przyjaciół seniorów, wszystkich klientów ZUS będę miał coś do powiedzenia, do zaśpiewania i niespodzianki. A póki co wszystkim nam dedykuję piosenkę pod tytułem Blues klientów ZUS z gościnnym udziałem moich kolegów, znakomitych aktorów z serialu Rancho i kabaretu Kałamasz, Bogdana i Sylwestra Macieja. Powiem wam, takich trzech jak ich dwóch to nie ma ani jednego.
Zapytaj ojca, zapytaj matki, gdzie lokowali swoje składki. Emerytura, luz siura burra. Gdy syn zapyta, lewa pierś na co? Na medal, co ci pośmiertnie dadzą. Emerytura, luz siura burra. Blues klientów instytucji ZUS. Wzrok siada, słuch leży, gniecie się ciało, a serce staje, choć nie ono miało. Emerytura, luz siura bura. Więcej tabletek to mniej zdrowia, lecz nie przemija skromna uroda. Emerytura, luz siura bura. Blues klientów instytucji ZUS.
A gdy mniej włosów, to czasu więcej. W starym portfelu szukam pieniędzy. Emerytura. Luz siura bura. Mało by pożyć, w sam raz by zdechnąć. Po co mi kasa, czas to pieniądz. Emerytura. Luz siura burra. Blues. Klientów instytucji ZUS. Muszę dziś liczyć tylko na siebie. Lajki i hejty, co to jest, nie wiem. Emerytura. Luz siura bura. Technocyfrowe daje ból głowy. Widocznie jestem analogowy. Emerytura. Luz siura bura. Blues. Klientów instytucji ZUS. My z historii i teorii ewolucji dobrze wiemy, to nadziei nie daje i nie działa na plus, że mamuty, dinozaury, te gatunki wyginęły, a my póty nie zginiemy, póki czuwa nad tym ZUS. Wiem prawie wszystko, posiadam mało. Co było ważne, to już się stało. Emerytura. Luz siura bura. Każdy emeryt dostanie od świata prezenty 3. Wdzięk, urok, prostata. Emerytura. Luz siura bura. To nie donos, reklamacja, to fakt autentyczny, bo emeryt to gatunek specyficzny.